Baronski, kanał OnlyGamesPL, witajcie w kolejnym vlogu na kanale, tym razem z Gdańska, z plaży w Świbnie. Natomiast poruszymy sobie temat Xboxa. Jeśli śledzicie mój kanał, pewnie wiecie, że ja generalnie w ostatnich latach sporo krytykuję Microsoft, dlatego że działania tej firmy niespecjalnie mi się podobają. Tutaj mówimy oczywiście o postawieniu na Game Passa. Mówimy o tym, że pudełka, jeśli zostają wydawane gry w pudełkach, to tak naprawdę na płytach nie ma pełnych gier. To wszystko mi się nie podoba. No i w ostatnim czasie jeszcze była masa newsów związanych ze zwolnieniami w tej firmie, o zamykaniu deweloperów, o tym, jak ludzie tracą pracę. No i jeszcze w tym wszystkim dostawaliśmy też informację o tym, że Microsoft zamierza podnieść ceny swoich wszystkich gier z $70 na 80, co też była oczywiście negatywna dla nas graczy informacja. Natomiast teraz pojawił się dosyć zaskakujący news. Niektórzy określają go jako breaking news, dlatego że Microsoft stwierdził, że jednak popełnił błąd z tym podnoszeniem cen swoich gier i zamierza obniżyć ceny tych wszystkich swoich dużych tytułów first party z $80 na 70. No i o tym sobie chwilę porozmawiamy w tym vlogu, do którego obejrzenia jak zwykle Was serdecznie zapraszam. Ten news dotyczący obniżenia cen gier przez Microsoft właściwie bardziej został wypuszczony przez deweloperów The Outer Worlds 2, który to tytuł przecież powstaje na ten rok i ma być jednym z większych dział od giganta z Redmond, właściwie dla Xboxów. No i pojawiła się informacja taka, że rzekomo oficjele wsłuchują się w głosy graczy, no i widzą to niezadowolenie związane z podwyższaniem tych cen gier do $80, więc postanowili, że przynajmniej do końca tego roku, to jest mowa o This Holiday, czyli tak naprawdę o tym okresie pewnie do gwiazdki, no zostanie ta cena ponownie obniżona do $70. No i szczerze mówiąc, trochę to wszystko przypomina ten dowcip o dwóch bacach, jak to jeden przychodzi do drugiego i mówi, że ma tak ciasno w swoim domu, bo ma tylko jeden pokój, tam 10 dzieci. No i co zrobić, co zrobić, a ten drugi baca mu radzi, żeby wstawił tam jeszcze kozę. No i jak to ma wstawić kozę? Przecież będzie jeszcze gorzej, no ale zgodził się i poczekał przez tydzień, przychodzi jeszcze raz do tego drugiego bacy, no i tamten mu mówi, żeby teraz wystawił kozę z tego pokoju. No i nagle okazuje się, jak to jednak dużo miejsca miał wcześniej, czego wcześniej nie doceniał. Ja mam wrażenie, że to trochę tak wygląda z tymi cenami gier. Najpierw dostaliśmy info o tym, że zostaną one podniesione z 69 na 79,99, natomiast teraz mamy z powrotem mieć obniżoną cenę i mamy się z tego nie wiadomo jak cieszyć. Tak to trochę wygląda, jeśli chodzi o Microsoft. Natomiast trzeba przyznać już w gąszczu tych wszystkich negatywnych informacji, które ostatnio przecież były dostarczane przez giganta z Redmond, że to jest inicjatywa, którą jak najbardziej należy pochwalić. Natomiast oczywiście, że od razu pojawiają się głosy prześmiewcze, że właściwie prawdopodobnie chodzi o to, że w ogóle nie ma chętnych na preordery The Outer Worlds 2, Swoją drogą to jest też sequel tytułu, który przecież swego czasu, jak ukazywała się pierwsza część, to może nie był budżetowy tytuł, natomiast to nie był na pewno tytuł AAA. On nie był też wyceniany jak taka wysokobudżetowa produkcja, tylko był wypuszczany w cenie nieco niższej. I tak naprawdę od samego początku trochę było dziwne, że The Outer Worlds 2 od razu ma być tą grą, która jako pierwsza przyjmie ten wysoki pułap cenowy $80, tak jakby to była nie wiadomo jak wysokobudżetowa produkcja. Ja jeśli chodzi o samą grę, oczywiście domyślam się, że ona dostarczy odpowiednią jakość. Wierzę w deweloperów z Obsidian, bo oni, jeśli chodzi o RPG-owy content, tak naprawdę jeszcze do tej pory myślę, że nigdy jakoś bardzo mocno nie zawiedli i prawdopodobnie dostaniemy bardzo dobry tytuł. Natomiast nie zmienia to faktu, że trochę to od samego początku było dziwne, że akurat ta pozycja ma reprezentować jako pierwsza ten wysoki pułap cenowy. No i właśnie wszyscy zaczynają się trochę śmiać z tego, że Microsoft, który bardzo mocno postawił na Game Passa, prawdopodobnie spostrzegł, że gry w ogóle mu się nie sprzedają na tej ich platformie, dlatego że wszyscy zostali niejako zwerbowani do Game Passa. Ja się domyślam, że jeśli jest tego typu inicjatywa, to nie to, że mało osób kupuje preordery The Outer Worlds 2, prawdopodobnie niemalże nikt tego nie kupuje, zważywszy na to, że przecież to będzie tytuł Day One dostępny również w Game Passie. Więc pytanie, w jaki sposób miałaby się ta gra sprzedawać na tej platformie, na platformie Xbox, skoro wszystko będzie Day One dostępne w Game Passie i prawdopodobnie Microsoft stwierdził, że obniży ten pułap cenowy, żeby chociaż jakiekolwiek osoby zainteresowały się kupnem tej gry na konsoli Xbox. Zresztą jak już tak się wsłuchują rzekomo w te opinie graczy, to ja jeszcze poproszę, żeby wsłuchali się w to, że masa osób krytykuje właśnie Xboxa, czy też bardziej Microsoft za to, że nawet jeśli kupują gry pudełkowe, to tak naprawdę nie jest to gra pudełkowa, bo przecież na płytach w ostatnim czasie nie ma pełnych wersji gier, czyli dostajemy płytę z jakąś tam małą ilością danych na niej, natomiast całą resztę trzeba dociągnąć z internetu, co jednocześnie oznacza, że w przyszłości, no jeśli będziemy mieć tą płytę, to i tak będzie wymagane połączenie z internetem i liczenie na to, że serwery Microsoftu dalej będą działały, że dalej będziemy mogli gry dociągać i tak dalej. No i ja przez to na przykład nie kupiłem sobie pudełkowych wersji, czy to Indiana Jonesa, czy Forza Horizon 5, dlatego że tych gier zwyczajnie na płytach nie ma i Microsoft, który wcześniej tak mówił o tej prezerwacji gier, o tym, żeby zachowywać te gry na przyszłość. Jeszcze się o tym sporo mówiło podczas debiutu Xboxa Series X i w pierwszych, powiedzmy, 2 latach istnienia tej platformy na rynku. Później zostało to wszystko całkowicie zatracone, no i niestety kupując wersję pudełkową, niemalże kupujemy cyfrę, tyle tylko, że jeszcze dodatkowo musimy mieć płytę w środku konsoli, co w ogóle moim zdaniem przynajmniej mija się z celem. Natomiast wracając jeszcze do tej bieżącej inicjatywy z tym obniżeniem cen gier, to też chcę Wam wspomnieć o tym, że Microsoft prawdopodobnie się zorientował, że na ich platformie gry się obecnie już w ogóle nie sprzedają. Natomiast nie wiem, czy wiecie, ale Forza Horizon 5, która została przecież niedawno wydana na PlayStation 5, jest jedną z najlepiej sprzedających się gier na tę platformę i znalazła już ponad 3 miliony nabywców przez pierwsze 3 miesiące istnienia na rynku. Także tam gry sprzedają się rewelacyjnie tak naprawdę i w jakimś sensie pozwalają Microsoftowi zapewne finansować Game Passa. Natomiast na platformach Xbox obecnie gry się prawdopodobnie niemalże zupełnie nie sprzedają, bo użytkownicy tej platformy korzystają zwyczajnie z Game Passa.
No i pytanie oczywiście, czy Microsoft długo wytrzyma z tym pułapem cenowym, bo jeśli mówimy o this holiday i oczywiście oni się będą przyglądać market conditions, czyli uwarunkowaniom rynkowym, no to zaraz może się okazać, że po prostu dalej znowu zostaną te ceny podniesione. Natomiast tej bieżącej inicjatywie ja bym przyklasnął, zważywszy na to, że przecież tak mocno w ostatnich miesiącach krytykujemy tylko i wyłącznie Microsoft, no to coś takiego jest godne podkreślenia i moim zdaniem właśnie zamieszczenia na kanale. Ciekawią mnie oczywiście wasze opinie na ten temat, czy wy to traktujecie poważnie, czy w jakimś sensie jeszcze jakkolwiek ufacie Microsoftowi, jakby w te jego działania, bo zważywszy na to, co tam się dzieje, już niektórzy się śmieją, że czekają nas prawdopodobnie kolejne zwolnienia, jeśli takie ruchy są wykonywane i kolejne zamykanie studiów deweloperskich. Nie wiem, natomiast tak czy inaczej ja zamierzam przyklasnąć tej firmie za to, że wraca do poprzedniego pułapu cenowego, bo być może jednak okazało się, że gracze zagłosowali portfelami i zwyczajnie nie zamawiają preorderów, nie chcą kupować gier w tych wyższych cenach, jak to się wszystkim firmom wydawało, że to przecież jest naturalne, zważywszy na te różne uwarunkowania, na inflację, na cła, na różnego rodzaju sytuacje, które mamy na rynku. Natomiast ja od początku miałem wrażenie, że podniesienie tego pułapu cenowego zwyczajnie ograniczy sprzedaż. No nie chciało mi się wierzyć w to, że jeśli zrobimy to na wszystkich platformach, to gry będą się sprzedawały równie dobrze albo jeszcze lepiej w tych nowych cenach. Najprawdopodobniej musiało to oznaczać tyle, że po prostu będzie się ich sprzedawało mniej. Natomiast pytanie było otwarte, na ile mniej, czy ta cała podwyżka ceny się będzie tym firmom opłacała. No na dzisiaj to trochę wygląda tak, jakby się jednak nie opłacała i Microsoft jako pierwszy to spostrzegł. No i jeszcze tak na koniec, to mam wrażenie, że Microsoft musi znaleźć swoje miejsce gdzieś na rynku, jeśli chodzi o właśnie sprzedaż gier, bo wiemy wszyscy, że oni postawili w 100% na Game Passa, że na chwilę obecną to jest ich główna usługa i starają się wszystkich przekonywać do niej na zasadzie, że po co wy macie kupować nowość za te poprzednie $80, skoro dołożycie niewiele więcej i macie roczną subskrypcję Game Passa, gdzie macie dostęp do setek gier, co z tego, że je wypożyczacie, ale możecie w nie grać. Natomiast ja mam wrażenie, że muszą znaleźć jakiś pomysł na siebie, jeśli chodzi też o sprzedaż gier, bo tego typu sytuacja, jaką mamy z Game Passem, ona długo prawdopodobnie już nie pociągnie. Oni już sobie zdają sprawę z tego, że ten model zwyczajnie się nie spina i w związku z tym chociażby wydają swoje gry na PlayStation, żeby niejako to dalej finansować. Natomiast według mnie Xbox powinien przyjąć jakąś inną strategię, jeśli chodzi o sprzedaż. Być może jeszcze bardziej obniżyć ceny tych gier, żeby może stać się platformą taką, że jeśli będziecie chcieli sobie kupować gry, nie tylko korzystać z Game Passa, to załóżmy u nas kupicie to najtaniej. Być może The Outer Worlds 2 powinien się ukazać za $50, za ile zresztą chyba swego czasu ukazywała się jedynka. Ja już dokładnie pamiętam, ale to na pewno był tytuł w niższym pułapie cenowym niż standardowe nowości AAA. Być może to byłby pomysł na to, żeby na Xboxach się te gry jakkolwiek sprzedawały dalej. Natomiast ja wam też muszę przyznać, że w ostatnim czasie ja kupuję bardzo mało gier na Xboxa, zważywszy właśnie na tę ich politykę, która niestety oznacza to, że w nowościach nawet od tych deweloperów first party dostajemy płytę, na której nie ma pełnej gry. Także czekam oczywiście na wasze opinie. Dajcie znać, co wy myślicie o tej obniżce cen. Natomiast szczerze mówiąc, należy to bardziej traktować tak, że Wcześniej była cena podniesiona, a teraz wracamy do poprzedniego pułapu, z którym mieliśmy do czynienia wcześniej. Napiszcie, czy jakkolwiek oceniacie to pozytywnie, czy załóżmy skłoniłoby to Was w ogóle do kupowania gier na Xboxie, czy też jeśli jesteście posiadaczami tej platformy, to korzystacie wyłącznie z Game Passa i nie zamierzacie kupować gier na tą przysłowiową własność, chociaż jeśli właśnie nie mamy tych pełnych wersji na płytach, no to trudno tutaj o własności mówić. Czekam na Wasze komentarze, dajcie znać, co Wy myślicie, natomiast ode mnie to tyle w tym vlogu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się.